Mamusiu!
Mamusiu, mamusiu!
Cześć!
Zrobiłam maskę motylka!
A ja zrobiłem maskę dinozaura! Ra!
O, wow! Pokażcie mi się! Fajnie było u Kai?
Tak.
Tak!
Ach, mamusiu! To znowu ten brzydki zapach?
Yy.
Nie wiem, co to jest. Naprawdę tak brzydko pachnie?
Mhm.
Mhm.
Nie wiem, skąd ten zapach. Pomóżcie mi go znaleźć.
Dzisiaj w domu jest bardzo nieprzyjemny zapach. I nie wiemy, co to jest. Nie mogę oddychać, mamusiu. Wstrzymam oddech. Yy.
Fu! Tu śmierdzi naprawdę mocno.
Yy.
Pod kanapą? Tam czuć najbardziej?
To kanapa!
O!
Ten brzydki zapach jest zza kanapy, mamo!
Tymek, patrz!
To jest to!
Ja tego nie dotykam!
O, co tam macie? Uch, uch, uch.
To sportowa torba taty.
Yy.
Brawo, kochani! O!
Fuj.
Fuj.
O, to brudny strój sportowy waszego taty. Musiał tu leżeć od tygodni.
Yy.
O!
Uuu, co to za smród?
<laughs> To twój śmierdzący strój, tato.
Zostawiłeś go za kanapą.
A przepraszam.
O, to chyba agent nieruchomości.
Yy.
Kto?
Agent nieruchomości to taki pan, który sprzedaje domy. I mam nadzieję, że wkrótce sprzeda też nasz.
Dlaczego?
Żebyśmy mogli przeprowadzić się do większego.
Przeprowadzamy się dzisiaj?
Nie. Nie, jeszcze nie. Tak czy siak. Nasz dom teraz nieprzyjemnie pachnie.
Yy.
Raczej nie da się sprzedać śmierdzącego domu maluchy.
Och.
Ja nie chcę, żeby ktokolwiek sprzedawał nasz dom.
Dzień dobry, proszę wejść.
Dzień dobry pani. Nazywam się Piotr Braniec. Jestem z agencji nieruchomości.
Jestem Jola.
Dziękuję. Cześć.
Sprzeda pan nasz dom?
No cóż, tak, postaram się. Czy to pani, młoda damo, mnie oprowadzi?
Proszę, mogę, mamusiu?
Dobrze.
Hmm.
Jestem Tosia. Proszę za mną.
Dobrze.
Przepraszamy, trochę tu brzydko pachnie.
Ojej.
To jest kuchnia, a to jest mój tatuś.
Dzień dobry, jestem Piotr.
Witam, Bartek. Bardzo mi miło. A to jest bliźniaczy brat Tosi Tymek.
O, nie spodziewałem się spotkać dziś dinozaura. Bardzo urocza kuchnia. A co to za zapach?
To jest to! Uff.
Och, ten strój sportowy powinien być już dawno w pralce, nie na niej. Przepraszam, nasz dom zazwyczaj ma inny zapach. Mąż nie wyciągnął swojego brudnego stroju sportowego z torby.
O, w porządku, znam to. Smrodek.
Czy chciałby pan zobaczyć piaskownicę?
<laughs> Z przyjemnością.
Proszę pana, tatuś mówi, że ten ogród jest już za mały dla mnie i dla Tymka.
Hmm? Tak, widziałem większe.
To jeden z powodów, dla którego potrzebujemy większego domu, większy ogród.
Jasne.
Jak pan widzi, ten już jest za mały dla dzieci.
Mhm.
Hm, zaraz wracam, przepraszam.
E, tak, tak, to jest to, o czym rozmawialiśmy wcześniej. Dzieci ciągle rosną.
Hej, Tymku. Wszystko w porządku? Znów czuję ten brzydki zapach. A ty?
Nie chcę się przeprowadzać do innego domu.
O, maluchu. Nie będzie tak źle, jak myślisz. Dostaniesz swój własny pokój, większy ogród. Hej! Moglibyście mieć nawet swoje huśtawki. Wiesz, huśtawki bliźniaczki. Chciałbyś takie?
Tak. Tato?
Tak.
Pamiętasz, jak mówiłeś, że agent nieruchomości nie może sprzedać śmierdzącego domu?
Tak.
No to ja schowałem twoją torbę. Schowałem torbę pod twoim łóżkiem, żeby pan nie mógł sprzedać naszego domu.
<laughs> O, o. A teraz żałujesz?
Żałuję, tato.
Dobry chłopiec.
Ugh, to znowu ten brzydki zapach.
O, fuj. E, chyba trzeba sprawdzić kanalizację.
To ta śmierdząca torba, prawda? Jest na górze?
Tak, jest w naszej sypialni.
Co?
Dlaczego?
Tymek schował ją pod łóżkiem. Pomyślał, że to powstrzyma pana Piotra przed sprzedażą domu. Ale bardzo mu przykro.
Przepraszam, mamusiu.
Idę to wstawić do pralki.
<laughs> Dziękuję. Wszystko w porządku, Tymku. Z reguły nie robisz takich głupiutkich rzeczy, prawda? A dzisiaj jest wielki dzień, zgadzasz się?
Tak, to sprzedaż domu, w którym byliście szczęśliwi, to duża zmiana.
Może pokażemy panu resztę naszego domu razem, Tymku?
Dobrze.
Chodźmy.
A to jest pokój mamusi i tatusia.
No dobra, prowadźcie.
Dobrze, kochani, pomóżcie mi nakryć do stołu. Siadajcie i weźcie widelce i noże.
Kiedy agent nieruchomości poszedł...
Przyszła pora, żeby coś zjeść.
Tymku, usiądź z tej strony.
Mmm, kiełbaski ładnie pachną.
Proszę, częstujcie się.
O. Posłuchajcie, moje drogie. Obiecałem coś dzisiaj Tymkowi. Jeśli przeprowadzimy się do nowego domu, to musimy mieć większy ogród, żeby było w nim miejsce na podwójne huśtawki.
Podwójne huśtawki!
Mmm.
Właściwie to dom, który oglądaliśmy, ma duży ogród. Idealny na huśtawki.
Super!
Mhm.
Wtedy mamusia powiedziała: przeprowadźmy się tam.
Przeprowadźmy się tam!
Przeprowadźmy się tam.
Zgoda. Jeśli będziemy mieli huśtawki.
Mogę prosić jeszcze trochę soku?
Oczywiście, że możesz. Pewnie, że będziecie mieli huśtawki.
Poproszę.
Proszę bardzo. Naleję wam, zanim ostygnie.
I to powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Byłoby na tyle. Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj zza kanapy wydobywał się nieprzyjemny zapach. Pamiętacie, co znaleźliśmy za kanapą?
Czy to była śmierdząca skarpetka taty?
Czy może śmierdząca torba sportowa? Odpowiedź kryje się za tą chmurką. Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to śmierdząca torba taty. Zobaczcie.
Yy.
Fu, tu śmierdzi naprawdę mocno.
Yy.
Pod kanapą? Tam czuć najbardziej?
To kanapa!
O!
Ten brzydki zapach jest zza kanapy, mamo!
Tymek, patrz!
To jest to!
Ja tego nie dotykam!
O, co tam macie? Uch, uch, uch.
To sportowa torba taty.
Yy.
Brawo, kochani. O!
Fuj.
Fuj.
O, to brudny strój sportowy waszego taty. Musiał tu leżeć od tygodni.
Yy.
O!
Uuu, co to za smród?
<laughs> To twój śmierdzący strój, tato.
Zostawiłeś go za kanapą.
A, przepraszam.
Świetna gra.
Było fantastycznie.
Do zobaczenia.
Cześć, Kaju! Wchodźcie, kochani!
Dzień dobry, cześć Tosiu!
Cześć! Miło was widzieć.
Cześć, Kaju!
O, cześć, ciebie również.
Tymek!
O, jakie słodkie!
Bunia i Bunia już są!
<laughs> O, cześć!
Idę! Cześć, Tymek!
Witajcie.
Kaja, jej mama, tata i brat wyjeżdżają na parę dni.
Dlatego przynieśli do nas świnki morskie Kai, żebyśmy się nimi w tym czasie zaopiekowali.
Tada!
Ale są słodziutkie.
Nazywają się Punia i Bunia.
Ta nazywa się Bunia.
O, wskakuj tu. Proszę bardzo, już.
A ta nazywa się Punia.
Włożymy Punię do środka. Gotowa? Proszę bardzo.
Wow!
Chcecie się pić?
No, Punia jest troszkę nerwowa.
Musimy już jechać.
O, tatusiu!
Ach, no dobrze. Dziękujemy, że zaopiekujecie się świnkami, dzieciaki.
Dawajcie im jedzenie i dużo przytulajcie.
Tak.
Będziemy.
Dobrze. Ich klatka jest w ogrodzie. Będzie im się tam dobrze spało, dobrze?
Będziemy o nie dbać i czyścić ich klatkę. Obiecujemy.
Pa, zwierzaczki, pa Tosiu i Tymku. Pa, Kaju!
Pa, Kaju!
Pa, Tymek. Cześć, Puniu i Buniu.
<laughs>
O!
No chodźmy.
Pa, Puniu, pa, Buniu.
Pa, pa!
Cześć, udanego wyjazdu!
Pa, pa!
Dzięki, dzięki.
Bawcie się dobrze!
Spójrz, weszła do domku.
Mamusiu, czy możemy je teraz potrzymać?
Nie, jeszcze nie. Trochę później, jak już się zadomowią. Bo ten dom i wy to dla nich nowość, rozumiecie? Czas na obiad. Chodźcie umyć rączki. Niech się zadomowią.
No dobrze.
No dobrze. Po obiedzie świnki już były trochę bardziej przyzwyczajone do naszego domu.
Mamusia pozwoliła nam je po raz pierwszy potrzymać.
Ja chyba chcę Bunię.
Proszę bardzo. Grzeczna dziewczynka, potrzymaj ją. O, tak.
Jesteś taka mięciutka, Buniu.
O!
O, trzymasz ją dobrze, Tosiu.
Spójrz na jej oczy.
Proszę, czy mogę potrzymać już Punię?
Tak, Tymku.
Mamusia mówi, że jak będziemy się ładnie opiekować Punią i Bunią w ten weekend...
To jak się przeprowadzimy, będziemy mogli mieć własne zwierzątko.
Proszę bardzo.
Przed naszym domem jest jakiś pan.
Gotowy? O, tak, prawie zapomniałam.
O czym?
Włóżmy z powrotem świnki, a ja wam to wyjaśnię.
Zawiesza jakiś znak, mamusiu.
Tak, został wysłany z agencji nieruchomości. Zawiesza znak, że nasz dom jest na sprzedaż.
Czemu?
Żeby ktoś, kto szuka domu, go zobaczył.
Dzień dobry! Tymek, pomachaj! O, już sobie idzie. Do widzenia.
Pa! Drzwi klatki są otwarte!
O nie!
Gdzie się podziała Punia?
Nie widzę nigdzie Buni.
Ech. Zgubiliśmy je.
Mamusiu, przepraszamy, nie opiekowaliśmy się nimi dobrze.
O, to ja powinnam była sprawdzić, czy klatka jest zamknięta. Chodźcie, poszukamy ich.
Dobrze.
Mogą być pod kanapą, zerknij tam.
Mamusiu, myślisz, że tu są?
Zobaczmy.
Puniu, Puniu! Puniu, Buniu! Gdzie jesteście? Puniu, Buniu!
O.
Puniu, Buniu!
Buniu, Puniu!
Mamusiu, nie wiem, gdzie są. Nie mogę ich znaleźć.
O nie, tutaj też ich nie ma.
Może są przy zabawkach.
Świetny pomysł. Ja sprawdzę przy butach w przedpokoju.
Dobrze. Szukaliśmy ich wszędzie, przez całe popołudnie.
Ale nie znaleźliśmy świnek morskich. U góry ich nie ma. Co my teraz zrobimy? Mamusiu, a co jeśli nigdy nie znajdziemy Puni i Buni?
Znajdziemy. Musimy dalej szukać. Hmm.
Już wiem! Pan Filip jak ma króliczki. Może będzie wiedział, co zrobić.
O, doskonały pomysł, Tymku. Proszę bardzo.
Proszę wejść. Dziękujemy za pomoc, proszę pana. Proszę usiąść.
Dziękuję. Powiedzcie mi jeszcze, co się stało, bliźnięta.
Opiekujemy się świnkami morskimi Kai na czas jej wyjazdu, ale one nam zniknęły.
Aha. U.
I nie możemy ich nigdzie znaleźć.
Mm.
Nawet w ich własnym domku, niech pan spojrzy.
Rozumiem. Świnki morskie uciekły. Dobra, lepiej się tym zajmijmy.
Pan Filipiak doskonale wie, co zrobić.
Jeśli szukacie świnek morskich, musicie myśleć jak świnki morskie.
Czemu?
Zaraz wam powiem, czy wołaliście je krzycząc bardzo głośno?
Tak.
Bardzo głośno.
A, no właśnie, tak się nie robi. Wyobraźcie sobie, jesteście naprawdę malutcy i słyszycie, jak ktoś krzyczy. Co wtedy zrobicie?
Schowamy się?
Dokładnie. I co byście czuli?
Hmm. Strach.
Zgadza się. Wtedy na pewno byście nie wyszli, prawda? Jak myślicie, co sprawiłoby, żebyście wyszli?
Hmm.
Ja wiem, jedzenie!
Dokładnie! Gdzie jest jedzenie świnek morskich? To jest to. Dobrze, Tosiu, weź pudełko. A bardzo ładnie. Kiedy tym potrząśniesz, a one to usłyszą, pomyślą, że czas na jedzenie.
Świetnie, Tosiu.
<laughs> O to chodzi. Tak jest. Zatrzęś ponownie jedzeniem świnek. Bardzo dobrze. I żadnych głośnych dźwięków, Tosiu. Tak jest. Zatrzęś jeszcze raz.
A? Tymku, żadnych gwałtownych ruchów. Bardzo cichutko i spokojnie. I słuchajcie, słuchajcie.
Słyszałem jakiś pisk.
Są gdzieś bardzo blisko.
Spójrzcie, to Punia i Bunia. Tutaj są.
To Punia i Bunia. Przez cały czas były w torebce mamusi.
O, chodźcie tu, Puniu i Buniu.
Chyba im się tu podoba.
Tak, chyba tak. Proszę bardzo, Tosiu.
Gdybyśmy ich nie znaleźli przez przypadek, wzięłabyś je do sklepu.
Delikatnie, delikatnie. Tak.
Dokładnie. O.
Dobra robota, bliźnięta.
Ja chyba dalej wolę Bunię.
Jesteście wspaniałymi opiekunami.
Tak, to prawda.
Bunia i Punia to prawdziwe szczęściary.
Dziękujemy za pomoc, proszę pana.
Dziękuję.
A, nie ma za co. Tylko delikatnie.
Sprawdźmy, czy drzwiczki są zamknięte.
Świetnie, dziękuję, Tymku. Te świnki morskie są naprawdę dobre w zabawie w chowanego.
Mamusiu?
Tak, Tosiu.
Czy możemy mieć jakieś swoje zwierzątko, jak się przeprowadzimy?
I wtedy mamusia powiedziała...
Tak, myślę, że tak.
Tak, myślę, że tak, kochani. Możecie mieć swoje zwierzątko, jak się przeprowadzimy, bo jesteście bardzo troskliwymi opiekunami.
Hurra!
Będziemy mieli zwierzątko! Będziemy mieli zwierzątko! Będziemy mieli zwierzątko! Będziemy mieli zwierzątko!
Będziemy mieli...
I pamiętajcie, co mówił pan Filipiak. Żadnych hałasów.
I to powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj uciekły nam Punia i Bunia. Pamiętacie, gdzie się schowały?
Były pod kanapą?
Czy może w torebce mamusi? Odpowiedź kryje się za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to torebka mamusi.
Zobaczcie.
Spójrzcie, to Punia i Bunia. Tutaj są.
To Punia i Bunia. Przez cały czas były w torebce mamusi.
Chodźcie tu, Puniu i Buniu.
Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia!